Witajcie, z tej strony Siid. Chciałbym Wam zaprezentować już prawie gotowego Dominatora. Już mamy header od Lokiego osiem sześć, w pełni sprawny. Wchodzimy do kombajnu. Rozłożymy kombajn. Podniesiemy. Tak. Prędkościomierze działają, obrotomierz też. Tutaj mamy też wskazówkę. Tu mamy włączony kierunkowskaz awaryjny. No tak, spróbujemy skosić. Tutaj tekstura brudu jest na, na tym kole, raczej na tej kierownicy. Dlatego tak to wygląda. Niektórzy mówią, że jest dziwny kolor kierownicy. Otóż to jest brud, ale niestety ten model kombajnu ma tak dziwnie popieprzone tekstury, że ciężko nałożyć tutaj jakikolwiek brud, żeby to ładnie wyglądało. No, animacja sypu działa. Włączymy sieczkarnię. Też działa. I oczywiście koszenie drabinki też działa. Jak widać, moc już jest do wydania w sumie. A, jeśli pytacie, dlaczego on się brudzi tak szybko, bo mam ustawione brudzenie na jedną minutę. To nie jest błąd, to jest po prostu tak skrypt zrobione, ustawione. Oczywiście przed wydaniem to zmienię, tylko tutaj na, na testy tak zrobiłem, a nie inaczej. To wszystko działa. Pojemność zbiornika cztery i pół tysiąca litrów. No, mamy teraz piętnaście procent. No, tak to wygląda.
Tutaj już poprawiłem. Dym z rury wydechowej jest czarny. Można zobaczyć, bo tam jest czarny. No, awaryjne też działają. Światła także. W środku także światła są podświetlone, zegarek. Wszystko działa. Więc może na dniach się ujawni ten mod na, na różnych forach. Tak więc na razie dzięki za obejrzenie mojego odcinka prezentującego moda. No to pa.